Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Gnieźnie na co dzień realizuje zadania w zakresie organizacji rodzinnej pieczy zastępczej, a także zadania związane z osobami niepełnosprawnymi. Jednym z nich są dofinansowania ze środków Powiatowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
P F R O N zajmuje się dofinansowaniami do sportu, do kultury, do rekreacji, ale również do wszystkich likwidacji barier architektonicznych oraz do turnusów rehabilitacyjnych. Organizujemy również dofinansowania dla stowarzyszeń, które, które mogą swoje cele statutowe realizować. Oprócz tego jest dodatkowy moduł jeszcze, który od niedawna wszedł tutaj do nas i możemy dofinansowywać też rachunki za prąd dla osób pod respiratorami i pod pompami do wspomagającymi oddychanie. Wnioski można składać na bieżąco przez cały rok. Wiadomo, że różne są kryteria, liczy się też to, kto pierwszy, ale też w zależności od tego, z czego chce skorzystać, jaką ma orzeczenie niepełnosprawność, czy to jest dziecko, czy osoba dorosła.
O dofinansowanie z P F R O N-u mogą ubiegać się osoby niepełnosprawne posiadające ważne dokumenty świadczące o ich niepełnosprawności. By aplikować o dofinansowanie turnusów rehabilitacyjnych, należy spełnić także kilka innych warunków. Stosowne dokumenty można składać od drugiego stycznia.
W pierwszej kolejności są to osoby ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności, ale też dzieci i młodzież z orzeczeniami o niepełnosprawności. Staramy się na tyle porozumieć teraz z P F R O N-em, żeby istniała możliwość otrzymania tych dofinansowań do turnusów wcześniej. W poprzednich latach było to tak, że te dofinansowania zaczynały się gdzieś na przełomie kwietnia, maja. Teraz chcemy zrobić wszystko, żeby osoby chcące skorzystać z turnusów mogły skorzystać z niego już gdzieś na przełomie lutego czy marca i wyjechać na ten turnus dużo wcześniej.
Wnioski na dofinansowanie rachunków za prąd dla osób korzystających z respiratorów i pomp wspomagających oddychanie można składać elektronicznie lub w biurze podawczym, gdzie otrzymamy także pomoc w ich wypełnieniu.
Wnioski są dostępne na stronie internetowej, można je złożyć przez system, można przyjść do nas, do biura podawczego, które też fajnie funkcjonuje i pani na biurze podawczym we wszystkim pomoże, powie, jakie dokumenty y, trzeba donieść, jakie orzeczenie niepełnosprawności mieć, trzeba mieć zaświadczenie od lekarza o tym, że, że z tego koncentratora tlenu się korzysta, no i wypełnić stosowny formularz.
W tym wypadku koszt dofinansowania to sto złotych miesięcznie.